Hipotez może być, hipotezy są trzy, ale na pewno jedna z nich to, że zdarzyło się coś, o czym mężczyzna w niebieskiej kurtce nie chce powiedzieć. Jest to bardzo silna hipoteza, której, którą my przyjmujemy, gdzie albo jest przyczyną zdarzenia mm, śmierci i zaginięcia Ewy Tylman, albo jest świadkiem tego zdarzenia i nie chce tego ujawnić. To jest jedna z hipotez. Kolejną hipotezą może być zdarzenie, że Ewa zostaje wciągnięta do samochodu i odjeżdżają z nią sprawcy, którzy wracają z imprezy niedopici i niedobawieni. I takiej sytuacji również możemy, nie możemy wykluczyć. I trzecia hipoteza, o której dzisiaj nie będziemy publicznie mówić, ale którą też bierzemy pod uwagę.
Jeżeli chodzi o nagranie z hotelu Ibis, co ono dokładnie przedstawia? Wy macie to nagranie?
My nie mamy tego nagrania, na tym nagraniu mamy informację. Jeżeli chodzi o to nagranie, idzie mężczyzna w niebieskiej kurtce, godzina trzecia trzydzieści dwa, przechodzi koło hotelu Ibis od strony mostu Świętego Rocha, e, idąc w dół, e, dynamicznym, prężnym krokiem. Mamy kolejne nagranie za praktycznie trzy minuty, gdzie widać również jego zachowanie i rozmowę telefoniczną.
A czy ten mężczyzna sam powiedział, że on korzysta z pomocy czy z doradztwa adwokata, bo padła tu taka informacja.
Oczywiście na pierwsze spotkanie z moimi agentami, jak również następnego dnia ze mną, mężczyzna w niebieskiej, w niebieskiej kurtce przybył z adwokatem. Proszę Państwa, takich sytuacji, yy, takie sytuacje się nie zdarzają, jeżeli chodzi o formę rozmowy z ludźmi, którzy chcą pomóc. Yy, zastanawiam się, po co adwokat yy, człowiekowi, który, do którego dzwoni Rutkowski i mówi, yy, chciałbym z panem porozmawiać na temat yy, tego wieczoru, tej nocy, co się wydarzyło. Oczywiście rozmawialiśmy również z innymi ludźmi, którzy byli zbulwersowani, że nie są przesłuchani jeszcze przez policję, którzy byli tego dnia, yy, tej nocy podczas imprezy. Chłopak do mnie mówi, panie Krzysztofie, minęło tyle dni, a nikt mnie nie pyta, co się wydarzyło tej nocy. A ja byłem świadkiem i widziałem pewne rzeczy, pewne sytuacje. Mężczyzna w niebieskiej kurtce oczywiście podczas y, imprezy, gdzie spożywali alkohol w y, pijalni wódki i piwa, miał wychodzić z tego lokalu i rozmawiać z dwoma mężczyznami.
Praktycznie nie chciał przekazywać, albo nie wiedział, albo nie pamiętał na jedno proste pytanie, które zadałem mu ostatnio, kiedy były prowadzone badania przy wykorzystaniu poligrafu, kiedy zadałem mu pytanie, czy dotykał dowód Ewy. Nie był w stanie odpowiedzieć. Powiedział mu, nie, nie pamiętam. To jak to nie? Być może na tym dowodzie są jego odciski palców. Czyli pytanie, dlaczego ten dowód miał dotykać? Kto podrzucił ten dowód? Czy on, czy jest osoba trzecia? Bo bez wątpienia ten dowód został tam, w to miejsce, w okolice przystanku tramwajowego przy A W F-ie podrzucony. Bez żadnej wątpliwości.
A czy ci mężczyźni, do których miał wychodzić przed tą pijalnią, to są ci sami mężczyźni, które miały, którzy mieli sprzeczkę z, z koleżankami, tak? Z koleżankami Ewy.
Tam była wymiana zdań.
Mhm. A coś więcej możemy na tym powiedzieć? Czy oni są w jakimś kręgu?
Na ten temat na razie więcej nie możemy powiedzieć. Oczywiście szukamy świadków. Yy, ludzie bardzo często do nas telefonują. My zapewniamy pełną anonimowość. Yy, proszą nas o to, nawet kiedy, kiedy przekazują te informacje, nie chcą, żeby byli gdziekolwiek wzywani. My absolutnie zapewniamy sto procent anonimowości, sto procent przykrycia ich totalną tajemnicą, że jeżeli mają jakąkolwiek wiedzę na ten temat, jeżeli cokolwiek mogą wnieść do toczącego się działania poszukiwań Ewy Tylman przez policję, jak również przez nas. Jeżeli chcą z nami rozmawiać, bardzo proszę. Jeżeli jest osoba, która ma wiedzę, co stało się z Ewą Tylman i widziała, co się wydarzyło, być może jest świadek tej sytuacji. Podwyższamy nagrodę do kwoty czterdziestu tysięcy złotych za tę informację. Jeżeli ktokolwiek ma wiedzę, co się wydarzyło, Biuro Rutkowski wypłaca tę nagrodę.